Sprawdzimy twoją przyszłość na melanżu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Karty nigdy nie kłamią. Ty zawsze. Karta Sąd Ostateczny. Już o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem będziesz tłumaczył D J-owi, że umiesz rapować Quebo. Nie umiesz. A nagranie ląduje na Instagramie twojej ciotki. Komentarz? Serce, czy wszystko okej? Karta Głupiec. Obiecujesz sobie, że wypijesz dzisiaj tylko trzy szoty, a pół godziny później ścigasz się wózkami sklepowymi z jakimś randomem, którego nazywasz swoją bratnią duszą. Nie znasz go. On nazywa się Piotrek i ma trójkę dzieci. Karta Diabeł. Piszesz do swojego eksa, czy ma twoje AirPodsy. Nie ma, ale ma nową dziewczynę. I karta Śmierć. Zgon. Na kanapie. Z kebabem jako poduszką. Śpisz jak śpiąca królewna, tylko bardziej tłusta i mniej świadoma. Ale mimo wszystko bawcie się dobrze. I pamiętaj, póki nie jesteś D J-em, nie miksuj.